Przygotowałem makaron spaghetti carbonara z makaronem ręcznie robionym z, spod łąk Sosnowca, z tych ziaren właśnie. No i dostałem kilka bardzo wspaniałych rad.
Cześć kochani, niezmiernie mi miło znowu się z Wami widzieć po tej nieco dłuższej, wymuszonej przerwie. Wymuszonej z jednej strony nieco mniej przyjemnymi rzeczami, takimi jak na przykład sesja, nad którą nie chcę się rozwodzić, ponieważ wychodzę z założenia, że każdy, kto studiował, wie, z czym to się wiąże, a z drugiej strony fantastyczną pracą w niesamowicie pozytywnym środowisku, środowisku ludzi, którzy są naprawdę prawdziwymi zajawkowiczami, jeżeli chodzi o dziary, e, czyli w skrócie rzecz ujmując, pracą nad drugim sezonem Polskich Dziar. Przez cały czerwiec, a tak dokładniej to przez jego trzynaście dni, miałam okazję pracować na planie w charakterze osoby prowadzącej razem z Marcinem Brzydalem Maruszakiem, którego możecie kojarzyć z Warsaw Shore, e, z ekipą filmową, e, na planie właśnie drugiego sezonu tego programu, jedynego programu w polskiej telewizji e, o tatuażach. To była naprawdę niesamowita przygoda. Zresztą namiastkę tego, co będziecie mogli zobaczyć na jesień w telewizji, e, macie już w moich klipach, w tych klipach, które Wam przedstawiłam i które puszczę jeszcze po e, mojej krótkiej gadce tutaj. Dla mnie, jako osoby zafascynowanej tatuażem, e, osoby, która jest prawdziwym zajawkowiczem, jeżeli o to chodzi, która sama się tatuuje i chce w tym kierunku działać, było to bardzo, bardzo pouczające doświadczenie, e, którego nie miałabym okazji przeżyć, e, gdyby nie jeden z moich widzów, który powiadomił mnie na Instagramie o tym, że jest casting.
E, i któremu chciałabym z tego miejsca naprawdę bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Tutaj gdzieś znajdziecie odnośnik do jego profilu. Podczas nagrywania miałam okazję poznać i podpatrzeć, jak pracują takie legendy tatuażu, jak chociażby Łukasz Smyku, Lewgien, Max Pniewski, Karol Szczygieł czy Szymon Szumala. I w zasadzie mogłabym wymienić tutaj trzynaście nazwisk, ale jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, bądź też śledzicie media społecznościowe e, Polskich Dziar, e, to wiecie, a raczej domyślacie się, co przygotowaliśmy dla Was w tym drugim sezonie. Utalentowani artyści to jedno, ale siłą Polskich Dziar są także uczestnicy. E, ci, których poznałam, ci ludzie, których poznałam, to naprawdę przekrój różnych osobowości, różnych historii i doświadczeń, także całkiem spory przekrój wiekowy, e, więc bardzo budujące doświadczenie, jeżeli chodzi o nawiązywanie znajomości z nowymi ludźmi, e, które no naprawdę również bardzo doceniam. Więc teraz nie przedłużam, bo oczywiście jak zwykle się rozgadałam, a nie miałam tego w planach, to miała być krótka wstawka, i puszczam Wam resztę klipów, które udało mi się nagrać podczas tych trzynastu dni. Wiedzcie, że naprawdę chciałabym nagrać tego więcej, ale praca na planie wiąże się z tym, że trzeba być gotowym e, praktycznie w każdym momencie i pracuje się po no takie minimum dziesięć, czasem nawet do szesnastu siedemnastu godzin. I raczej nie przeszkadza się ekipie filmowej w realizacji materiału, więc to, co mogłam i byłam w stanie nagrać, no to po prostu zrobiłam i zmontowałam dla Was teraz. Ale dobra już, bo naprawdę mocno przedłużam. Pamiętajcie tylko o tym, żeby odwiedzić moje pozostałe media społecznościowe, Facebooka, moją grupę Kruki Tatumani. O Instagramie już mówiłam, subskrypcja, wiadomo. Będę już teraz nagrywać dla Was regularnie i powracam na stałe, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku, w kolejnym tygodniu. Buziaczki i miłego oglądania.
Powiedz mi coś, Marcinie, o twoim projekcie Koralik.
Yy, już pięć bransoletek mi się posypało. Stwierdziłem, że sobie zrobię taką permanentną, która mi się nie posypie.
Permanentna bransoletka.
Tak, z gangreną.
Z gangreną w gratisie, ale dzisiaj nie będziesz miał żadnej gangreny.
Dzisiaj będę miał klocka Lego.
Dzisiaj będziesz miał klocka Lego, wykonanego przez Maxa Pniewskiego.